Jakby ktoś się dalej zastanawiał, czy nasze wojsko było w ogóle w stanie wyłapać, czy to są wabiki, nie wabiki, rakiety, no to może odpowie wam na te wasze rozterki generał Wiesław Kukuła, szef Sztabu Generalnego Wojska Polskiego i chyba to jest najodpowiedniejsza osoba, więc posłuchajcie go, proszę bardzo.
Otwieram drzwi do kuchni naszej, do sposobu, jak walczymy, bo musimy pamiętać, że silna armia łączy ducha z rozumem. I wszystko, co robimy, ma głęboki sens. Pragnę to podkreślić i, i czasami widzimy, że ktoś ma wątpliwości co do tego, w jaki sposób działamy, ale podkreślam, za tym stoi głęboki, głęboki sens. Więc, szanowni Państwo, dzisiaj najnowszy, najbardziej poważnym zagrożeniem są dla nas rakiety balistyczne lub manewrujące. Jeśli ktoś wysyła drony typu Wabik, to jego celem zasadniczym jest odciągnięcie naszej uwagi. I w tym najgorszym wariancie zakładamy, że przeciwnik używa tych dronów po to, aby odciągnąć naszą uwagę, aby zużyć amunicję, którą mamy pod skrzydłami, tak kolokwialnie mówiąc, w naszych samolotach i we właściwym czasie uderzyć w nas po prostu rakietami.
I to dlatego nie wszystkie te drony zestrzelono?
Między innymi dlatego ta operacja tak wyglądała. Z chwilą, kiedy zyskiwaliśmy pewność, podkreślam pewność, że dany dron jest dronem wabikiem i skutki, jakie może wywołać w oddziaływaniu, są minimalne, przestaliśmy koncentrować na nim swoją uwagę i zajmowaliśmy się poszukiwaniem tak zwanych twardych celów. To było bardzo trudne zadanie, bardzo wyczerpujące dla naszych ludzi, ale jak się okazało, zakończyło się sukcesem.
Jak to wygląda, panie generale, szukanie tych twardych celów? To jest szukanie jak igły w stogu siana, bo rozumiem, te mapy wyglądały przerażająco przez moment w nocy.
I tak i nie. Z jednej strony mamy systemy radarowe, mamy też samoloty w powietrzu, które mają radary krótkiego zasięgu, ale zdecydowanie większej y, y, dokładności. I identyfikacja tych celów odbywa się wielowarstwowo, czyli w tym wypadku mieliśmy jeszcze do dyspozycji samoloty F trzydzieści pięć dysponujące świetnymi sensorami, które z łatwością rozróżniają kategorie różnego typu celów i mogliśmy sobie odznaczać, na, tak, mówię tak bardzo, podkreślam, bardzo upraszczając, bo to jest trudna robota.
I dobrze, no upraszczajmy właśnie.
Tak, to jest trudna robota, dla, wielki podziw dla Centrum Operacji Powietrznych, do pana generała Starzyńskiego, wszystkich ludzi. Niesamowici byli tej nocy, jestem dla nich pełen podziwu. Tak samo zresztą jak i dla polskich i holenderskich pilotów. To jest może dobry moment, żebym też powiedział, że najlepsi synowie i córki polskiego narodu służą w siłach powietrznych i tej nocy to pokazali. Więc wielki podziw dla nich i to wygląda w uproszczeniu w taki sposób, że widzimy dron na radarze, on się przemieszcza, oznaczamy go, nadajemy mu pewien numer, no i musimy go uznać za zagrażający lub niezagrażający. No i na tym polegała ta robota, żebyśmy wiedzieli,
Czyli intuicja.